Witam z tej strony Auto Bast Bosch Service. Mamy tutaj, e, diagnozujemy usterkę wypadającego zapłonu. Wymienione wszystkie świece, wszystkie cewki e, jakiś czas temu przez użytkownika. Mimo to dalej pojawia się błąd wypadających zapłonów. No niestety tutaj, żeby wykluczyć usterkę silnika, przeprowadzamy badanie ciśnienia sprężenia i na lewej głowicy niestety mamy małe, bardzo ciśnienie.
Cztery z kawałkiem.
Cztery bary. To jest bardzo mało. Na prawej głowicy, jakie mamy?
Nie mierzyliśmy jeszcze. Ale na prawej jest około czternastu barów.
Około czternastu barów, także. A jest tak szybko sprawdzisz, dasz radę?
Mhm.
No to już. To poczekaj, Mariusz, zakręcisz jeszcze raz.
Około dwunastu i pół, trzynastu barów jest na pozostałych. No wszystkich nie sprawdzaliśmy oczywiście, tak? To na wybranych.
No dobra.
No.
Próbujemy. Czekaj, spróbuję tu jakoś pod pachę ci włożę telefon. No.
No widać.
Kręć.
Jedziemy!
Nie idzie utrzymać.
Utrzymać.
dwanaście i pół.
No tak, ewidentnie widać, że to ciśnienie sprężania na prawej głowicy jest prawidłowe, tak jak powinno być.
Nie można utrzymać.
Na lewej niestety jest za mało, także co byśmy tutaj nie robili, zamienianie wtryskiwaczy, tak jak żeśmy rozmawiali wcześniej, czy yy, próby
Wyjmij, bo on będzie teraz prąd cały czas lejał.
cewek i tam układu zapłonowego badania nie mają sensu, ponieważ powodem jest niestety usterka silnika. Zrobimy jeszcze próbę olejową i wtedy sprawdzimy, jak to wygląda, czy, czy powodem jest głowica, czy, czy pierścienie tłokowe. To nam jakoś zawęzi i bardziej szczegółowo będziemy mogli powiedzieć, co jest usterką. Dziękuję.